Hej, siemka, tutaj Szybek, witam was znów w szybkich inspiracjach. Tak, była mała przerwa, było pół roku przerwy od ostatniego projektu, więc mam nadzieję, że ci, którzy jeszcze czekali <laughs> jeszcze na jakiś mój budyneczek i mnie subskrybują, dzisiaj wpadną. Tak przynajmniej sobie myślę. No ja wiem, moja wina dawno nie było. No, przepraszam, już nie będę. <laughs> Dobra, w każdym razie ten materiał zrobię troszeczkę inaczej, będzie w nim sporo przyspieszeń, sporo takich, może nie cięć, ale właśnie takich po prostu przyspieszeń materiału, tak aby wygodnie wam się to oglądało. Tak myślę. Tak myślę, że będzie wszystko ok. Generalnie wysłałem już zapytanie na Facebooka, czy chcecie zobaczyć taki projekt, bo już podesłałem, jak mniej więcej to może wyglądać i były same dobre oceny. Także cóż, przejdźmy już do budowania. Na początek trzeba zbudować podstawę domku. Podstawa, jak widzicie, tu ma 7 bloczków. Tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, dokładnie 9 miało też być, więc 9 bloczków jest. Teraz troszeczkę to podniesiemy. Tutaj będzie miejsce na okienka. Chociaż moment, to zrobimy tak, że tu potem okienko będzie, dobra, niech będzie w tym miejscu, tak. Tu będzie okienko numer 2. A tu... Albo nie, przenieśmy to troszeczkę. Tak, troszeczkę, troszeczkę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak, tak mi bardziej odpowiada. <laughs> Okej, to w ten sposób. Tutaj już całą ściankę sobie zabuduję. W środku domku też przydają się miejsca, w których po prostu potrzeba mieć nieco więcej, ja wiem, ściany, żeby poukładać na przykład szafki, tak, chociażby, że właśnie szafki. Tutaj zrobimy sobie taką małą, małą, malutką przegródkę i zaczniemy tworzyć górne piętro. Na miniaturce już na pewno, tak, tego już jestem pewien, na pewno widzieliście, jak ja sobie tam wyobrażam ten domek. Znaczy, no jak teraz w zasadzie, no w zasadzie już widzieliście mniej więcej efekt końcowy, no nie? Tak więc nie pozostaje mi nic, jak tylko ten efekt końcowy wam zademonstrować. Okej, to zrobimy tak. Myślę, że będzie ok.
Następnie jeszcze chciałem tutaj wysunąć, jeżeli się nie mylę, o dwa bloczki do przodu. I tu robimy tak jak kiedyś. Kiedyś to tak ładnie porównałem, taką kanapkę. Chociaż nie, domek kanapka już był i domek kanapka chyba pozostanie <laughs> na zawsze z tym mianem, bo nigdy nie chciałem go zmienić po prostu. Wyglądał dosłownie jak kanapka mleczna bodajże. Tak go wtedy nazwałem. Okej. Tu przycięcie. Chociaż nie. Wylatujemy jeszcze tutaj troszeczkę dalej, poza schemacik. To mniej więcej będzie równy daszek. O, tak. To sobie już tutaj pogrubię. Zaraz wam pokażę dlaczego w ogóle to pogrubiam. Generalnie ja już tu wszystko, jak mówiłem, mam mniej więcej rozplanowane, więc nie będę się zbytnio zastanawiał nad niektórymi rzeczami. I to w sumie może dobrze, bo pamiętam, że nie wszystkim się podobało to, jak czasami długo potrafię zastanawiać się nad niektórymi prostymi rzeczami. Dobra, generalnie chcę tutaj dać ładne szkiełko, no nie? Wszędzie ładnie będzie wszystko oszklone. No i to jest generalnie super pomysł. Jednak generalnie szkło nie wygląda super, jeżeli, nie w każdym przypadku, ale jeżeli jest tak na rogu i ten róg potem, wiecie, wygląda w taki sposób, nie? Że to się tak ciągnie. To nie zawsze wygląda. Jeżeli ma się jakiegoś małego moda albo teksturkę, która się łączy, to jest ok. Jeżeli nie, no to już nie zawsze i w tym wypadku też tak było, więc postanowiłem zrobić tu takie wsporniki. Przy okazji jest to, ja wiem, troszeczkę bardziej takie naturalne, tak myślę. Tu oczywiście będzie potem podłoga. Dobra, na razie wypełnię sobie sufit. I poza sufitem zrobimy jeszcze małą rzecz, ale to już muszę wam pokazać. Wiecie co? Jednak jak tak się przyjrzałem dokładnie i policzyłem sobie, jak to mniej więcej chcę, to rzeczywiście zrobiłem mały błąd i mam nadzieję, że teraz mnie za niego nie zjecie. Tak, przeliczyłem się. Jeden bloczek nie w tą stronę, ale uwierzcie, ten jeden bloczek czasami potrafi być tak wkurzający przy dużych budowlach, jak wymodelujecie sobie wszystko i potem nagle okazuje się, nie, to przecież tak nie miało być, ten bloczek tutaj miał się kończyć ładnie na rogu, a tego nie robi i się zaczyna. W sumie ja generalnie robiłem najróżniejsze budyneczki i powiem wam, że spotkałem się czasami z takimi ludźmi, którzy robili tak świetne, ogromne na przykład zamki i potem się okazało, że coś im się nie zgadzało, nie wiem, wieża stała w złym miejscu i przekreślało to cały projekt. To po prostu było takie przykre w sumie.
No ale cóż, mam nadzieję, że to nam się nie zdarzy. Wyłapałem to szybko, więc hej, mam nadzieję, że będzie ok. No dobra, ale jako że zrobiłem już, kurczę, większość góry, co w sumie nie miało jeszcze teraz nastąpić, jakoś tak się w sumie trochę pośpieszyłem, no. Rozpędziłem się i tak wyszło. To zróbmy teraz to, co jeszcze jest tutaj na dole, bo jakby nie było, myślę, że będziecie budować chyba na survivalu, tak strzelam. Więc myślę, że to się teraz wam bardziej przyda. Dobra. Zatem tak, w tym miejscu właśnie będą stały drzwi. Drzwi będą o tutaj. Potem sobie je wstawimy. Na razie zróbmy, wiecie, takie otwory i co gdzie ma ewentualnie sobie stać. Oprócz tych drzwi obok widzieliście już bramę. Tak, brama stoi sobie w tym właśnie miejscu. Z tym, że tak, zapomniałbym, tutaj nie kładziemy nic, ona jest bardzo, bardzo wysoka. Chociaż jakby, moment to policzyć. A nie, to jest ściana, dobra. To od razu postawmy jeszcze poziom z sufitu. W sumie czemu by nie, no nie? <laughs> Okej, on będzie sobie w tym miejscu. I zacznijmy może już od razu tutaj. Tak, nie skończymy dokładnie przodu, będziemy troszeczkę skakać przód, tył, ale żeby to miało mniej więcej ręce i nogi, nie? Teraz zrobimy sobie to, co jest tutaj z tyłu. Jeśli chodzi o materiał, dlaczego wybrałem śnieg? Myślę, że on jest najtańszy do zdobycia i ogółem ten dom jest łatwy do zrobienia, wbrew pozorom. Także mam nadzieję, że to też docenicie, bo naprawdę myślałem, żeby wziąć na przykład kwarc, który wygląda, wiecie, już w ogóle taki wow, modern. Okej. Wiecie, ja tak staram się podczas mówienia czasami liczyć bloki, ale <laughs> nie zawsze to wychodzi. Moment, dobra, teraz mam 7, tak? To jeszcze doróbmy sobie dwa poziomy i będzie 9. Jeśli chodzi o to, dlaczego to tu już sobie policzyłem, to dlatego, że potem jeszcze stoją sobie takie dwa o przyjemniaczki, one tam ładnie potem wbiegają nam tutaj w głąb troszeczkę, to od razu sobie je zaznaczmy, nie? Dobra. Także polecimy jeszcze z tej strony. Od razu zbudujmy do końca ten dół. Myślę, że to się od razu nam przyda, no nie? Dobra, to tu jest tak 2, 4, ok, to jest 5. Zatem 6 i 7. Tak, żeby było łatwiej potem mi odmierzyć pewne rzeczy, ja sobie już zaznaczę tutaj tą moją ozdobę. W zasadzie to się dodaje na końcu. Jeżeli się projektuje takie rzeczy, najpierw robicie sobie całe gabaryty domu. Najpierw poleci chyba to wszystko, co jest białe, jak to chcecie żeby u was wyglądało. Dopiero potem zajmujcie się takimi detalami, chociaż one i niejednokrotnie zmieniają wygląd całego budynku, więc generalnie nigdy o nich nie zapomnijcie. Okej, dobra, co ja teraz chciałem jeszcze tutaj zrobić? W sumie, tak w sumie to jeszcze tutaj poleci taki wysoki poziom. Także tu już jest 5, to dobra, lecimy do końca. 6, 7, 8, 9, 10. Tak, to jest na wysokość 10 bloków. Jakby ktoś pytał, tu było bloków 7, to jest na 5. Tutaj ta ściana ma 9 też, jeżeli dobrze pamiętam. A tutaj w ogóle jest ciekawa sprawa, bo najpierw kładziemy, co w sumie poziom śniegu, kładziemy dwa poziomy szkła. I tak do samej góry. O. W ten sposób przynajmniej w środku jest troszeczkę, wiecie, widoku na zewnątrz. Tak, to też jest dobra rzecz, żeby coś takiego sobie gdzieś tam zrobić. Okej. To w sumie też leci do góry. I możemy dokończyć już sobie tą ścianę. Et voilà. No dobra, w sumie tak nie do końca, bo <laughs> przydałoby się jeszcze wykuć tutaj miejsca, gdzie mają być okna. O, w tym miejscu chcę mieć okno i jeszcze w sumie tutaj. Tak, tam miało być okno, albo tu? Tak, dokładnie, w tym miejscu. To może od razu wstawmy szkło. Powiem wam, że gdy ja projektuję domek, szkło wstawiam mniej więcej na koniec. Tak mniej więcej na koniec, bo nie muszę wtedy się, wiecie, babrać z klockami, że o, jeszcze muszę wywalić szkło, żeby zastąpić je na przykład śniegiem. Nie, po prostu są takie wielkie dziury w moim budynku. Dobra, to polećmy może jeszcze z tą stroną. Dokończmy to mniej więcej jak ma wyglądać z tej strony. Dach wymyśliłem, że też będzie sobie taki o biały ze śniegu. Czy wysunięty na jeden klocek, czy na dwa, to już w zasadzie taka myślę, oj, nie tak, kwestia gustu. Zobaczmy, jest mniej więcej 8 bloczków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jej, zwyciężyłem. Jest 8. O, zatem teraz musimy polecieć aż 19 bloczków w tą stronę. Także raz, dwa, trzy i lecimy. Okej, daszek od razu też skończyłem. I wiem, znowu zacząłem od tego okej. <laughs> Muszę się tego oduczyć. Poprowadziłem po prostu tutaj taką linijkę, taką, no, linijkę, no po prostu 19 bloków i od tego rogu jeszcze tam 19 i wypełniłem to. Tak jakby ktoś chciał wiedzieć, dlaczego szybko nie powiedziałeś, że tak zrobisz. Dobra, zresztą będziecie mieli to na przyspieszeniu, także będziecie wiedzieć o takich rzeczach, że coś tam wypełniłem, a coś nie. Dobra, wiecie co? Wypełnię jeszcze sobie to szkłem.
Tak, wiem, to nie było szkło, ale to też się przyda. Okej, znowu te okej, damn! <laughs> Ech, nigdy się nie uczę, nigdy, nigdy, przenigdy po prostu. Dobra. Domek będzie chyba bardziej podobny niż taki sam, coś mi się wydaje. Coś mi się widzi, że w tym miejscu to trochę inaczej miało wyglądać. Pokazałem wam na screenshocie chyba, że tutaj mają być dwa bloczki odstępu po tym, jak tu będzie ładna kratka. Także nie wiem. Ta, trochę przesadziłem. <laughs> To co, przesuńmy tak o jeden bloczek, tak wiecie. Tak w tamtą stronę. Okej, dobrze widzieliście, skróciłem tu o dwa bloczki, to przesunąłem generalnie to tutaj, ta linia ma wynosić 12 bloczków. I nie wiem dlaczego rozpędziłem się za bardzo, być może za bardzo się staram, tak, żeby wszystko wyszło tak tylko idealnie, jak tylko dam radę. Dobra, to tak, teraz zróbmy jeszcze... Damn, nie umiem się wysłowić. <laughs> Zróbmy jeszcze te kolumny, które już z pewnością gdzieś tam widzieliście. Odmierzyłem sobie 4 bloczki. Dwa generalnie sobie tak stoją, a reszta dobija do samej góry. Tutaj też powstają takie dwa. Dwa odstępu i znowu taka sama dziwna kolumna. Mówię dziwna, bo generalnie nie robi się takich kolumn, że wiecie, wystają takie dwa bloczki góra-dół, ale myślę, że to dodaje troszeczkę więcej takiego, ja wiem, smaczku, taki detal mały, który sporo, sporo tutaj daje. Okej, kolejna rzecz to takie dziwne, odstające okienko. Być może niektórym się spodoba, innym być może nie. Może, nie wiem, zobaczymy. Okej, ono tutaj musi sobie stać 4 bloczki powyżej tego, jak mamy poziom drzwi. Raz, dwa, trzy, cztery. W końcu się udało. <clears throat> W końcu się udało. Dobra. To teraz tak, kładziemy sobie tutaj bloczki. A tutaj chcemy mieć to ładne okienko. Dobra, 3, tak, 4, pięknie. Chyba w ten sposób to miało być. Nie. Tutaj na górze zrobimy bez. O. I w sumie może tutaj też przytnę? Nie, jest ok, dobra. Tak zostawmy. Nie jestem pewien, czy tak też zostawiłem w tym projekcie. Chociaż być może nie.
Przesuńmy to. Tak będzie lepiej. Wiecie dlaczego? Bo teraz to nam się nie zlewa z dachem. To jest też bardzo ważne, żeby budowla nie była taka kanciata, taka, znaczy i tak będzie, no macie mnie, dobra. I tak będzie trochę kanciata, ale nie do przesady. Okej, zostawmy sobie miejsce tak na okienko. W zasadzie okienka tutaj będą takie ładne dwa. Tutaj też. I zrobimy je na szerokość trzech bloków. Z jednej i z drugiej strony, więc trzy bloczki na czwartym kładziemy tutaj, o właśnie, i mamy miejsce na okienko. Uja, pięknie wypełnione. To teraz tak, wypełnijmy jeszcze śniegiem to miejsce. Aha, i w tym momencie zacznie padać deszcz, ale oprócz deszczu położymy sobie tutaj takie dwa jasne, ładne paski. Dobra, nie jasne, ale pomarańczowe. Pomarańczowe, ładne paski. Tu też w sumie możemy zrobić sobie miejsce na okienko. Dobrze by było, gdyby się równało z tym okienkiem tu. O. I użyjemy sobie tutaj, żeby ładnie je zabudować, białego szkła. Nie jest ciężkie do zdobycia, sami wiecie, nie? Mączka kostna i te sprawy. Tutaj sobie to tak damy, o. Pięknie, ślicznie od dołu będzie pasować do białego. O, właśnie, generalnie to jeszcze bardzo bym polecił zrobić sobie jakieś okienko w tym miejscu. Nie jestem pewien, czy teraz trafię. No nie, nie, nie za bardzo chyba trafiłem. Chociaż moment, zobaczmy. Dobrze by tu zrobić takie dwa paseczki. Zobaczmy, to może tak. I tak, o. Widzicie? Od razu jaśniej i od razu więcej krawędzi, więcej detali. Haha. Generalnie to jeszcze może tak, powiększmy sobie tą platformę. Tak troszeczkę. Powiedzmy, że do tego miejsca. O. Czemu nie? To wywalę. To nie, to się nie przyda. To zabudujmy. To też. To tutaj to też tak ładnie o zrobić. I za chwilę też może zajmiemy się wnętrzem. Na razie skupiamy się na domku od zewnątrz.